Co to jest spalony?
Jak Karol strzeli gola, to jest spalony?
Siemano, z tej strony Weekendowi.
Siema.
Dzisiaj nagrywamy dla Was odcinek specjalny z okazji Dnia Kobiet. Są z nami piłkarki lokalnych klubów.
Dosyć spontanicznie postanowiliśmy nagrać taki odcinek i zaprosiliśmy parę kobitek.
I oto one.
A teraz nasz przyszły król pozna nasze piękne kandydatki. A oto i one.
Siema, jestem Sylwia i na co dzień interesuję się piłką. Dzisiaj zajmę pierwsze miejsce, ale od końca.
Cześć, jestem Ola, lubię tatuaże i przyszłam tu wygrać.
Cześć, jestem Magda, nie wiem nic o piłce nożnej, ale przyszłam tu wygrać.
Cześć, jestem Dominika. Na Instagramie Dosiakę, obserwujcie. Przyszłam zdobyć wszystkie punkty.
A naszą pierwszą konkurencją jest rzut karny, klasyczny rzut karny. Pierwszą uczestniczką będzie Syśka, nasza różowa Barbie.
Landryna.
Landryna. I druga różowa Barbie. Jedna z dwóch różowych Barbie. Jesteś gotowa?
Jestem gotowa. Pierwszą konkurencją są rzuty karne.
Ale ja bronię bez rąk.
Jesteś gotowa?
Jestem.
Waiting for things to be.
Prawie. Ale poprzeczka była już zaliczona.
Mogłeś puścić, Dobra.
Czyli mam chociaż pół punkta?
Za to? Pod poprzeczkę?
No.
No może być. O, chyba tam słupek był, to jest punkt.
Yes!
Można przekazać oficjalnie mikrofon następnemu.
Pałeczkę.
Pałeczkę.
Która kobieta następna? Ola, czy jesteś gotowa?
Tak.
Ile punktów zdobędziesz?
Max.
Max. Czyli dwa.
Dwa, tak, dwa.
Jak będziesz strzelać, to musisz tak mówić ten.
To jest stresujące teraz.
Ready? Super.
Jeszcze raz? Mogę jeszcze raz?
No. Tak, próba numer 2. Później denerwował, bo trochę bujał tym telefonem.
Co teraz?
Tak sobie w prawo, w lewo. O kurwa.
Jaki ręcz! Gratulujemy, Ola.
Dziękuję.
Oby tak dalej.
<laughs>
Ziomalka z ławki. Przedstaw się widzom.
Dosiakę.
Od razu możecie sprawdzić Instagrama. Masz coś jeszcze do powiedzenia do widzów?
Nie, lecimy, dawajcie.
Subskrypcję, kurwa.
A, subskrybujcie ten kanał. Zapraszam.
A jeszcze pytanie?
Nie.
Ile trafisz?
Wszystkie.
Wszystkie?
Tak.
Trzy?
Trzy.
Dobra, są dwa.
Próba numer 1. Jedziemy.
Wow!
I co, gówniaku? Dobra, lecimy po złoto.
Dobra, jest z nami Madzialena.
Tak jest.
Madzialena, teraz od tyłu zadam ci pytanie. Ile trafisz bramek?
Wszystkie.
Wszystkie, czyli 3 jak Dosiakę na dwóch próbach.
Tak.
Okej. Chciałabyś coś dodać jeszcze od siebie?
Łapka w górę.
Oprócz tego?
<laughs> Łapka w górę.
Dwie łapki w górę.
Arci też tak uważa.
Trafię w jego lewe czarne ucho.
No można strzelać. Jo piernicze! O matko boska.
Dobrze, <laughs> dobrze poszło. Mięczak na bramce. I teraz będzie miękki gol.
No. Nie, szczerze? Ma punkt, nie? Ja powiedziałem, że za słupek jest punkt.
I trafiłam oba słupki.
Syśka, zapraszam. Kolejna nasza konkurencja, znana już z poprzedniego odcinka, szerszej publiczności, jak i węższej.
Oj, dobra.
Znaczy węższej, bo tam dużo wyświetleń nie będzie. Na początek. Rzut karny w ciemno.
Obawiam się, że coś mi się stanie.
Nie. Jak nie będziesz... Jak jest ułatwienie, jak nie będziecie brały rozbiegu, to...
Ułatwienie jest takie, że rzut karny będzie bez bramkarza.
A co za różnica?
Dobra, nie kłamię.
Tu mam stać?
Czekaj. Jest piłka.
<laughs>
Zasłaniasz. I teraz strzelasz.
Ale to tylko na pierwszych. <laughs>
O, poszło!
Ej, miało być ułatwienie.
Ale chociaż trafiłam w piłkę!
No dobra.
Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał!
Już bez pierdolenia zbędnego. Druga nasza uczestniczka.
No. Ale obrócisz mnie przodem do bramki, nie? A gdzie jest piłka?
Jest? Tak,
Ja już nie wiem, gdzie jest piłka!
Dawaj. No i brawo.
No to dobrze! Trzeba teraz punkty nazbierać, bo potem na quizie polegniemy. To ja już mam 4?
To trudne, strasznie trudne, nie dam rady.
Trudne jest? Na pewno?
Tak.
Powiedz to widzom.
Bardzo trudna konkurencja.
Dobra. Wymierz sobie piłkę, gdzie jest.
A gdzie bramka tam?
<laughs> Tak. Zrób dwa kroki.
Do tyłu?
Tak.
Już?
Tak, i strzelaj.
Jeszcze raz spróbuj.
Jeszcze raz.
Zgubiłam ją.
Jeszcze raz.
Coś czuję, że tu nie ma piłki. Oddajcie piłkę!
Podnieś sobie szalik. To mi...
Jest piłka!
Mogę patrzeć? Dawaj tą piłkę! Ej, gdzie ja kopałam? Gdzieś tak o? Tu mogę stać? Kończymy to.
I ostatnia na dziś. Trafisz?
Spróbuję.
No.
Jest minus 30. Nic nie widzę.
To dobrze chyba, nie?
Mam streeta. Czekaj. Żebym widziała chociaż piłkę. Nie przeklinamy. Family friendly. Zajebałeś mi piłkę.
Czyli
<laughs> Zajebałeś mi piłkę, widziałam. Trafiłam?
nie, z milimetr od słupka.
Nie!
Widzisz piłkę?
Nie. Nie zabieraj, bo ja wiem, że ty mnie oszukujesz. Ja ci nie ufam.
Ona widzi, bo ona się popatrzyła.
Trafiłam czy nie? O, trafiłam. To są pomówienia ze strony uszatego.
Przechodzimy do trzeciej konkurencji, którą będzie rzut karny kręcony, pijany. Myślę, że niektórzy sobie na pewno dobrze poradzą z tym. Magda, to zapraszamy sylwetkę. Chodź.
Chciałabym zrezygnować z tego, ale powiedzieli, że nie można.
Tutaj też będzie rzut karny bez bramkarza. Ułatwienie, bo zakładam, że mogą co niektóre nie dobiec do piłki.
No, bramkarz jest niepotrzebny. Ja myślę, że nie trafię w piłkę.
Zdecydowanie. Ja myślę, że ratownik
To jest przejebane.
A nie ma wyższego?
Ja rezygnuję.
Start!
Poszło.
O nie, nie, nie! Jedna z gorszych konkurencji, jaka tutaj jest. Jak po weekendowym melanżu.
Jak tam?
Punkt się liczy za dotknięcie piłki?
Takim nieźle.
Nie, tak serio to nie było aż tak źle? Tylko przez chwilę trochę się kręciło, także te 15 razy myślę, żeby było dużo lepiej. Ale już nie powtarzamy.
My przechodzimy do następnej uczestniczki, którą będzie Ola G.
Wziął jakbyś ten.
I zobaczę, jak to jest być pijaną.
Przypomnisz sobie teraz.
Tak.
To jest za mało.
Za mało, za mało, ale...
Bo
Ściągam ten kaptur cholerny.
Zjemy jeszcze.
nie, bo to jest słabe.
O! Aha, bo tu się klika.
Dobra.
Robimy, bo mi się smarkać chce.
Robimy ślizg. Jesteś gotowa?
No, nie ma piłki.
Start!
Takie...
Wow!
Poszła. <laughs> Dobry mam błędnik. Wszystko się zgadza tam.
Się pije alkohol, to się umie w te gry.
Kolejną konkurencją jest konkurencja Uno, dos, tres. Zasady konkurencji są Ci znane?
Znane.
Znane. Jesteś gotowa? Chcesz zacząć od jednego kontaktu czy od trzech?
Od trzech.
Od trzech. Jak myślisz, ile uda Ci się strzelić goli?
Niech sobie wybierają, dobra.
Do tej pory strzeliłam chyba tylko jedną bramkę, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze jedna chociaż.
Gotowa?
Gotowa.
Półtora, półtorej, półtora, półtora.
O nie!
Teraz dwa kontakty.
Ale tak lekko!
Raz.
Mówiłam, że zdobędę jeden punkt.
Ale lekko podasz, dobra? To teraz od trzech mogę zacząć? Dobra, no. <laughs> Ej, a może rycerz otworzy damską tą drużynę? Ej, ja bym się nadała chyba.
Ci, dawaj. Musisz uderzyć. Ale dałeś ty. O! <laughs>
Mówiłam? Ja powinnam być tą kapitanką damskiej drużyny.
Ile będzie goli?
Wszystkie.
Wszystkie. Pięć?
3.
Jesteś gotowa?
3, 2, 1. Go. Moja osobista. Raz.
O kurde!
Dwa.
Ale przyjęcie.
Raz.
<laughs>
Co to było?
Mogłaś lewą.
No mogłam, mogłam. O nie, ale to spieprzyłam.
No.
3 punkty poszły się.
Teraz najmocniejsza lewa noga.
Tak.
W gminie.
Bo jedyna. W gminie, tak.
W gminie Lipa.
Kała lipa trzyma kciuki.
LZ, pozdrawiam klub LZS Lipa.
Jakbyście potrzebowali napastnika, to Magda się nie nadaje. Gotowa?
Tak. Gonię cię, gonię! No, dawaj to.
Everybody shake, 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 shake.
Co, mięczaku? Daj to. O kur...
Ale zabiegła. Dobre.
No podaj, podaj!
Dobra.
Startujemy teraz z quizem. Możesz wybrać numer od 1 do 14 i wtedy zadam ci pytanie.
13.
Jak rozstrzyga się zwycięstwo, jeśli w meczu jest remis w regulaminowym czasie i w dogrywce?
Są karne, znaczy najpierw jest dogrywka 30 minut, a później są karne.
Wybieraj numer dalej.
12.
Jaką nazwę ma liga w Polsce?
Ekstraklasa.
Dobra, zgadza się. Możesz wybierać dalej.
14.
Co oznacza hat-trick?
3, to są 3 bramki jednego piłkarza w meczu.
Zgadza się. Jestem zaskoczony. Dobra, lecimy dalej, możesz wybierać.
Za łatwe. 10.
Jaką nagrodę na koniec sezonu zdobywa najlepszy piłkarz na świecie?
Złotą piłkę?
<laughs> Jo, niesamowite. Ostatni numer teraz to będzie...
1.
Ile trwa standardowy mecz piłki nożnej? Bez doliczonego czasu.
90 minut.
Dobra, nadrobiła dosyć mocno.
45 minut, jedna połowa.
Zgadza się.
Dziękujemy.
Dzięki.
Lecimy dalej. Następny uczestnik. Możesz wybrać od 1 do 14 numer.
Dobra. To ja chcę jeden.
Ile trwa standardowy mecz piłki nożnej?
90 minut.
Dobra, zgadza się. Proszę, możesz wybierać dalej.
3.
3. Jak nazywa się największa impreza piłkarska na świecie odbywająca się co 4 lata?
Nie mam pojęcia. Coś z Fifą pewnie? Nie, ten, Mistrzostwa Świata jakieś pewnie. Ale ja nie wiem, no Mistrzostwa Świata w piłce nożnej.
Dobrze, zgadza się. <laughs> Możesz wybierać dalej numer.
7.
7. Co to jest spalony? Trafiłaś.
Ja wiem, jak piłkarz, tylko poczekaj, dajcie mi się zastanowić. Jak jest bramkarz i jest piłkarz z przeciwnej drużyny i strzeli gola, ale... <laughs> Kurwa. Ale z drużyny bramkarza nie ma kogoś pomiędzy nimi. Tak?
Szczerze mówiąc, sam nie zrozumiałem.
No jeszcze raz.
Dobra.
To jest bramkarz, ty jesteś piłkarzem z przeciwnej drużyny, a ty jesteś od niego.
To jest Dawid.
No.
I jak Karol strzeli gola, to jest spalone? Nie?
Dobra, to będzie dobre. Później tam coś... No, dobra, lecimy dalej. To już były trzy pytania za tobą.
Dobra, 10.
10. Jaką nagrodę na koniec sezonu zdobywa najlepszy piłkarz na świecie?
Jakąś złotą statuetkę. Tam króla strzelców.
Byłaś bliżej przy pierwszej odpowiedzi.
To statuetkę.
Złotą i coś tam dalej.
Złotą piłkę.
To jest.
Brawo, <laughs> zgadza się. I ostatnie pytanie, możesz losować numer
14 chcę. Albo nie, 13.
13. Jak rozstrzyga się zwycięstwo, jeśli w meczu jest remis w regulaminowym czasie i w dogrywce?
W karnych.
Dobrze.
Zgadza się, brawo.
Brawo.
Całkiem nieźle ci poszło. Masz uciekać do szatni, bo jest zimno.
To mam 4?
Dobra, następna uczestniczka.
13.
Jak rozstrzyga się zwycięstwo, jeśli w meczu jest remis w regulaminowym czasie i w dogrywce?
No mam... Aha, w dogrywce? W sensie w doliczonym czasie, czy mówisz o dogrywce takiej już?
Jak jest remis i w meczu, i w dogrywce później, to później co jest?
No to karne. Karne.
Dobrze, zgadza się. No to możesz dalej numer wybierać.
7.
7. Co to jest spalony?
Spalony jest wtedy, kiedy atakujący przyjmie piłkę poza linią obrońców. Jak przekroczy linię obrońców.
Jest jeszcze jedno takie ważne słowo, ale możemy zaliczyć.
No.
Napastnik.
Nie,
O, ważne.
<laughs> To będzie dobre pod shortsy później.
zaliczamy, zaliczamy. Napastnik.
Dobra. <laughs> Teraz możesz dalej numer wybierać.
3.
Jak nazywa się największa impreza piłkarska na świecie, odbywająca się co 4 lata?
Euro. Nie?
Na świecie.
Na świecie.
Mistrzostwa świata, niestety.
Aha. Nie wiem. No to 6.
6. Ile trwa dogrywka?
60 minut. Nie?
Niestety nie. Numer, poproszę.
1.
Ile trwa standardowy mecz piłki nożnej?
90 minut.
<laughs> Trafiłem. Zgadza się. No. Już ostatnia uczestniczka.
To 1.
Ile trwa standardowy mecz piłki nożnej?
90 minut.
Dobra, zgadza się. Lecimy dalej. Numer poproszę.
Aha, 14.
Co oznacza hat-trick?
Robert Lewandowski.
Nie wiesz?
<laughs> Nie wiem. Czekaj, a ja mogę tylko to tak zestrzelę?
No.
Takie kopnięcie, że jak jestem od tyłu i tu jest bramka i tak o kopię i tak taka przewrotka i
<laughs> To jest
Tak.
trafiam w bramkę.
Nie.
Tak, aczkolwiek nie.
No to Robert Lewandowski. Dobra, to 2. 2.
Ile osób gra w jednej drużynie na boisku w meczu piłkarskim?
11.
Dobra.
3.
3.
Nie, 11.
Jak nazywa się największa impreza piłkarska na świecie odbywająca się co 4 lata?
Na świecie FIFA.
A jakoś bardziej ogólnikowo, tak?
Mistrzostwa świata?
Zgadza się, brawo.
Piłkę nożną?
Tak. No, następne pytanie. Numer.
4. <laughs> Co?
Jaki kształt ma boisko piłkarskie? Prostokątu czy kwadratu?
Prostokątu.
<laughs> Za dużo podpowiedź. <laughs> Ale się zastanowił.
Nie można ściągać.
I dobra, i ostatni numer teraz.
Prostokątu? Jak?
Już koniec.
Jak było od 1 do 4 i 14?
No to dodamy jeszcze, co to jest spalony.
Muszę to pokazać. Jak jest dwóch obrońców <laughs> i tutaj sobie biegnie ziomeczek i podaje do drugiego, to on nie może być za nimi, tylko musi być przed nimi a jeśli jest za nim... <laughs> Kurwa, za nimi
Dobrze wytłumaczone generalnie. Ale kiedy, w jakim momencie?
podania.
Dobrze.
To jest spalony.
Daję.
To ja mam teraz trudno, a jak jest jeden obrońca?
Robert Lewandowski.
<laughs> No to jest koniec, nie?
Robert Lewandowski.
Daję.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim kobietom z okazji ich święta. Wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu przede wszystkim.
Kochamy wszystkie kobitki.
<clears throat> Kasper zwłaszcza kocha wszystkie kobietki. Dziękujemy także dziewczynom za wystąpienie w naszym odcinku. Także dziewczyny, czy chciałybyście coś powiedzieć od siebie?
Subskrybujcie kanał! Weekendowi!